ESKA Info.
Brakuje tych pielęgniarek. Dyrektorzy placówek są zmuszeni do tego, aby zmniejszyć ilość łóżek, ale niepokoi nas fakt, że mimo likwidacji tych łóżek mamy sygnały, że są dostawki, a dostawki nie są brane absolutnie pod jakby wykaz łóżkowy. Te normy wskaźnikowe 0,6 i 0,7 etatu na łóżko pacjenta jest to minimalna norma, to nie jest norma maksymalna, tylko minimalna i dyrektorzy nie są zwolnieni z odpowiedzialności zabezpieczenia większego, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo pacjentów, ale też i oczywiście bezpieczeństwo pielęgniarek. Myślimy, że rozsądek dyrekcji i kierowniczej kadry pielęgniarskiej jest taki, że te bezpieczeństwo pacjentów i personelu pielęgniarskiego jest w pełni zabezpieczone.
ESKA Info.